Do niedawna nie wierzyłem w obstawianie meczy, jednak przekonałem się do tego razem ze stronką. Zobaczcie. A to są efekty moich działań.
Obstawiaj z nami bez ryzyka na stronie twoja wygrana kropka p l.
Może robię to w zwolnionym czasie, ale, ale miałem kupę spraw rodzinnych, które były dla mnie ważniejsze. Uwierzcie mi, także ci wszyscy, którzy gdzieś tam oczekują rzeczy, no, tam dużo hejtu jest, tak? Nie. Na przykład ludzie tacy jak moi znajomi, którzy nabyli ten dobrowolnie, absolutnie nikt ich nie zmuszał. Inni ludzie, którzy też nabyli, twierdzą, że jest dobry, fajny, dobrze się w nim czują i normalne, że z czasem trzeba udoskonalać swoje pierwsze projekty i tak będę też również robił. A teraz dalej robię swoje. Więc tak jak mówię, może było to zwolnione tempo, ale nie było to zależne ode mnie, a przy okazji tego, że tam się pojawił jakiś hejt, no. Pozdrawiam serdecznie, ja się nie zatrzymam, nie mam zamiaru. <laughs> Ja nie jestem rak, żeby zapierdalać do tyłu. <laughs> No, a druga sprawa jest jeszcze taka bambo, jeden z drugim, że dużo osób już ma te dresy i nikt nie narzeka. Projekt będzie udoskonalany z czasem, to jest normalne, ale i tak dobrze wszystko wyszło. No, Popuś elegancko wygląda, był na Prime, mogliście zobaczyć w moim dresiku. Dużo osób już się pojawia, pokazują się w moich, w moich, w moich ubraniach. Mało tego, ja nikogo nie zmuszałem do niczego. Właśnie, ja nie robię nic na siłę. W okazji tego wszystkiego mówiłem wam, co to kurwa spierdalaj. Mówiłem wam, że bo tam jakieś na, na Telegrama mi balasy wypisują. Yy, to na, i to takie natrętne. Yy, z tą szczotką i zmiotką właśnie. To tak samo jest, tak z tego co ja zauważyłem na przełomie tego, tam, tego czasu, tych ośmiu miesięcy, czyli już tam jak zacząłem coś robić i tam roku czasu zacząłem coś robić, to jest jak z tą szczotką i zmiotką. Jak zamiatasz tak, że niedokładnie i za szybko, to porozsypujesz i będziesz musiał i tak po sobie poprawić. A jak skrupulatnie, powolutku sobie zgarniasz na szufelkę i robisz to naprawdę powoli i, i skupiony na tym, co robisz, to tam nawet okruszek ci się gdzieś tam nie zawieruszy. I wszystko zgarniasz dla siebie. Właśnie. I nie musisz się później wracać po raz kolejny, żeby po sobie poprawiać. <laughs>
Kochanie, tutaj ktoś w komentarzach pyta, co my robimy, że my po dziesięciu latach jeszcze nie mamy siebie dosyć. No powiedz. No mów, kurwa!
Zresztą jak tu pięknie wszędzie rozświetlone te lampki, choinki świąteczne, ozdoby, a ja sam niestety muszę czekać z moją choinką na odpowiedni moment. Koszka nakarmiona przysmakami, nawet nie mam czasu, żeby kurtkę zdjąć, ale ważne, że ona jest zadowolona, że żyje teraz te swoje śmierdzące przysmaki. Tutaj nie przekonasz jej tak jak mnie, że to jest niezdrowe. Nie, to jej smakuje i ona takie lubi, bo dużo osób się zwracało do mnie z prośbą, żebym mi kupił inne karmy. Kupowałem, kurwa, ona nie chce wpierdalać, to co, co mam zrobić? Zamordować ją nie chcę, lubi te, to niech je te. I jak jeszcze raz mówię, będę powtarzał, do usranej nie ma nic na siłę. Właśnie. Nie ma nic na siłę. Dobra, koszka najedzona. Ja uciekam. Buźka, kocham cię bardzo. Lecę. Założyłem okulary, bo zaraz się będę przyglądał rzeczom, które jeszcze do niedawna były niemożliwe. <laughs> Właśnie. pięćdziesiąt piętnaście. I to nie są, to nie są ćwiczenia. To jest bardzo poważna rzecz, którą się zajmuję od jakiegoś czasu. I <clears throat> no i rozwijam coś, co było robione w cieniu, bo to lubi ciszę. Biznes lubi ciszę, jak go rozwijasz, a nie pieniądz. Pieniądz. Im większy, tym lepszy. Im więcej, tym lepiej. Im więcej, tym głośniej. Gdzie jest mój papieros? Jest, rzucam szlugi właśnie.